W średniowieczu mieli takie krzesiwo?
I najtrudniejsze jest, bo łatwo zrobić na przykład iskrę albo wysoką temperaturę, ale ciężko jest przenieść z żarku na płomień.
Mhm.
To jest trudny element. W średniowieczu krzesiwo tak, bo to kowale byli, oni wy, wy, wykuwali. Bardzo wiele takich krzesiw różnego rodzaju, to akurat jak skandynawskie, ale bardzo wiele krzesiw. No tak jak my mamy dzisiaj zapalniczki, tak samo te krzesiwka były. I używano na przykład takiego lnu, który jest przepalony, prawda? On ma tak, on jest wypalony tak jak węgiel drzewny, beztlenowo.
Proszę.
Do tego mamy tutaj
Proszę.
krzesiwo. Szukamy takiej ostrej krawędzi. I teraz o co chodzi? Że pali się metal, nie kamień. Zeskrobujemy wiórek.
Mhm.
Te tarcie, które powstaje wskutek zeskrobywania tego wiórka, powoduje, że on się rozgrzewa i leci iskra.
Mhm.
Ten, ten, ta iskra, która jest, to jest rozgrzany metal. I teraz, kiedy na przykład uderzymy, to musimy uderzyć w takim kącie, nie pod takim kątem, bo wbijamy kamień w metal, tak? Chodzi o to, żeby tym krzemieniem zetrzeć wiórek, czyli musi być odpowiedni kąt, prawda?
Mhm.
O, i teraz, jeżeli mamy tu len przepalony, tak? Układamy go w taki sposób, żeby te iskry leciały tu.
Mhm. Tu leciały.
Patrzymy, z której strony jest wiatr na przykład. Teraz jest dobrze. O, padła iskra, prawda? I ten len już się żarzy. Tak? On się rozżarza coraz bardziej i już nie gaśnie.
Mhm.
Mamy teraz czas, żeby przyłożyć na przykład jakiś inny materiał, na przykład taką, o, mamy kawałek nitek jakiś tam, prawda? O, to nam się spokojnie żarzy, prawda? Nie gaśnie. I teraz, kiedy do tego dołożymy jakikolwiek materiał taki znajdziemy,
To już się zajmie ogniem.
tak, możemy to robić na deseczce, czy w jakiejś tam miseczce.
Mhm.
Tak, już mamy płomień. O,
No proszę.
O, widzisz?
tak. Już jest ognisko, prawda?
Co? Dałbyś radę?
Jakby miał sprzęt, to by dał radę.
Proszę bardzo.
Trzeba mieć sprzęt, super, dzięki.
Gdzie krzesiwko?